Siema, siema, witam samego rana w środę. Co dzieje się dzisiaj na rynku kryptowalut? Dzisiaj kryptowaluty odbijają się od samego dna, tak? Znaczy już wczoraj się odbiły. Bitcoin najniżej spadła prawie 30 tysięcy, tak? 20, 32, 33, tak? ETH spadł około 2100, 2200, tak? To pamiętajcie, bo to są ważne właśnie takie supportowe ceny, tak? Że w następnym razem będziemy widzieli, jak właśnie i jak inwestować i gdzie, tak? To jest bardzo, bardzo ważne. Zobaczcie teraz na grafik, zobaczmy, przejdźmy, postarajmy się teraz zobaczyć, gdzie to w ogóle wszystko teraz idzie, tak? W ogóle ładnie się odbiło od 2160 do teraz jest 2450, tak? I w ogóle czytam teraz na ona, że jest sygnał w ogóle wzrostu teraz do 2800, tak? No nie wiem, no zobaczymy, tak? Ja, moja predykcja, wiesz, nie wiem, no nie będę takie linie tutaj rysował, tak? Kurde, rezystancji, bo to każdy widzi i każdy to wie, tak? Bo to się robi właśnie bukmacherka, tak? Trzeba właśnie tutaj podzielić swoje pieniądze na paręnaście poziomów i inwestować w poziomy spadku, tak? A nie w ogóle grafy rysować i ludzie inwestują później, tacy młodzi inwestorzy po prostu w jedno miejsce na grafie, tak? Na przykład tutaj ludzie dużo proinwestowało, bo tam pieprzyli na tym, na YouTube, na Facebooku, tak? Tutaj o, w to tutaj o, po 3000, tak? Nie, sorry. Nie tutaj jeszcze. A nie, dobrze mówię, tutaj, tak. Tak. Tutaj około 3200, 300. Tutaj po tym spadku ludzie zaczęli już inwestować tutaj, o, tak? Bo kanały trąbiły, że nie spadnie więcej, takie pierdoły, tak? I tutaj właśnie ludzie niedoświadczeni próbowali właśnie wejść ten rynek w całości, tak? Jakbyś podzielił swoje pieniądze na 5 albo 10, kurde, części, tak? I inwestował po na przykład z trochę w każdym spadku, to byś wyczuł ten dołek bardzo dobrze, tak? Albo inwestować na przykład 100 zł, 200 zł, 400 zł, 600, 800, 1000, 2000, tak? I byście dali największy właśnie kasę w tym właśnie spadku tego dołku, tak? Okej, zobaczcie, co teraz robić. Teraz właśnie dużo ludzi wykupywało. Kupiło Michael Saylor, ten co preferuje Bitcoin, tak kupił od groma, Binance kupuje, tak? El Salvador kraj kupuje właśnie kryptowaluty tak samo, tak? Tutaj widać, troszeczkę poszło w górę, tak? Jest popularności. Moim zdaniem może pójść teraz w górę do 2,5, 2,6.